Witam serdecznie, D Djyahoo w kolejnym Zagrajmy w Assassin's Creed Multiplayer Revelations.
Your objective is to find and kill assigned targets.
Zagramy sobie w Deathmatch, czyli ulubioną rozgrywkę w moim asasyńskim multiplayerze.
Avoid being killed by other Templars.
Oh yeah. Dobra, jakąś babeczkę mamy znaleźć i załatwić.
Contract lost.
Ach. O. O nie.
Massacre.
Bardzo sprytnie zostałem pokonany. A. O, tam się rozgrywają akcje. Idziemy tam bardzo powoli i niepostrzeżenie. Abdul. Aha.
You have been stunned.
A!
Contract lost.
Skąd on wiedział o tym, że to ja? Skąd on wiedział, że to ja? Chyba miał jakiś przeciek. Murzyn. Gdzie jest Murzyn? O! E, tak. O, o, chyba tam jest, tam jest. To będzie on, co? Jak go naświetlić. Jest, udało się. Jeszcze niewidoczny, proszę państwa. Tyle punktów. I siódmy poziom. sześćset, wow. Nigdy tyle punktów nie zdobyłem na roz. A. A. Ej.
Tu jest.
Contract lost.
Kuźwa mać. Niech mnie szlag jakaś gąś kopnie.
Round finish.
Nie, nie. Muszę się jakoś... Abdul. Sprytny, bo loto i wyczuwo, kto go ma zabić. Ach, ciemny jak but. Miałem ogłuszyć. O! O! Ho, ho, ho! Zamaskowany wojownik. Pojaw się, wojowniku. O! O! Jest wojownik zamaskowany, ale gdzie ucieka? Przy tych ucieczkach musimy go zacząć gonić.
You have been stunned.
Nie! Ja wiedziałem!
Contract lost.
Ja wiedziałem, że tak będzie, za każdym razem tak jest. Aha. Czekaj, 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 czekaj.
Contract lost.
A. Dupa Jasiu. A. No szybko, bo już kurde cztery minuty. No. Wreszcie. Jakieś punkty. No. No. Przynajmniej dzisiaj dużo, dużo sumy. <laughs> Aś ta babka. No. W poszukiwaniu.
Contract lost.
A. Gdzie ja to łażę?
Murzyn. Hej, jest Murzyn. Jest taka mała mapa. I to wszyscy łażą, nie? Baż poszli ka indziej. Dobra, pośpiesz. Nie ma czasu, Murzyn. Trzy minuty. Sakra Madonna. Albo tam jest, czekajcie.
You have been stunned.
<gasps> Jest! Nie! Jakim prawem mnie ogłuszył? Jakim prawem to zdołał uczynić? Się pytam. Sakra Madonna. Weźcie to ode mnie już, kurde, tych. Jest! Czekaj, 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 czekaj. Abdul, Abdul idzie.
Contract lost.
Nie! Nie, nie, ty gnoju, ty.
Ground finish.
Już go miałem. Czekaj, czekaj, jest tam. Jest. Wreszcie się udało. Wow, wow, wow. Uff.
One minute remaining.
No. Gdzie jesteś? Kurde, mi się z tym wszystkim myli.
Jest Abdul. Mistrz.
Thirty seconds remaining.
Jest. Pięknie. Na sam koniec. Naście punktów zdobyłem. Nieźle, ale miejsce ósme mnie tutaj niestety bardzo smuci.
You have been stunned.
O, jest Murzyn! Jakim prawem znowu mnie ten Murzyn ogłuszył? Już kurde, już kurde było blisko pokonania. Zabicia. Znowu mnie załatwiło. O, jakieś ucieki. Trzeba to zbadać po prostu, kurde mole. No, cztery ofiary, dwa razy padłem. No. Murzyn pierwszy, a to jednak z wielkim mistrzem nie miałem szans, kurde, ale on ma jakieś przecieki, kurde, trzeba to zbadać. Jest niemożliwe, no, niemożliwe. Ma jakiś inny radar może. <laughs> Sakra Madonna, no. A za pierun. Dobra, dziękuję za oglądanie tego sporego zagrajmy. <laughs> To na razie, cześć.